Taka już
Tej nocy będzie ze mną. Tańczyj ze mną, tańczyj ze mną, tańczyj ze mną, tej nocy będzie ze mną. Tej nocy będzie ze mną. Będę tam. Tej nocy będzie ze mną. Wesoło. Mm. Mm. Credit card. That shopping. No, dash pay by credit card. Okay, chcę zapłacić.
Nie wiecie, tego pokrywać, no to cholera, no. Ale mamy jakiś kabel do karty? No nie wiem, czy bezprzewodowo tak przejdzie.
Ja nie wiem. Nie wiem, czy... No albo ja się... To ja po prostu zabiorę tą kartę i wtedy i powiesz mi ten certyfikat i pójdę do tego stołu i ja mówię, pani będzie to...
Tej nocy
Usiądę u niej przy komputerze i e, zaloguję się na swoje, ona to zeskanuję, to mi od razu wrzuci, bo ja nie umiem. Albo najwyżej przyjdzie, nie wiem, jakiś pan Szczepaniak i zrobi ten skan na komputer i resztę z nią po prostu uzupełnię i to tutaj resztę zobaczymy i to konto i ona mi da do tego Tylko nie chcę bo tam było, że jest niepełnoletnia i że chcieli zrobić dla siebie, a ja zrobiłam dla siebie.
English. Puszczać chociaż pora Na Bahamach białych ciuchach białych. Robić słodkie się bez Słodki słodki Cicho też pora.
Nie wiem,
Robić słodkie świeciem się bez końca.
No chore, powinni jeszcze.
Dobra, potem będę nagrywał coś chyba z Dorsów live'a. Z Dorsów potem będę nagrywał. Że takie może o dziewiętnastej pięćdziesiąt? Tak, dziewiętnasta pięćdziesiąt będzie live z Dorsów, albo o dwudziesta nawet.
A gdzie my mamy kabel?
Tak to jest ten. Tak to jest ten.
Co tam piszesz?
No dobra godzina. Kolejna strona, dziedzina to pupa dla dzika.
Ale ta myszka chodzi.
Jelo. Jelo. dziewiętnasta pięćdziesiąt i będzie live z Dorsów. Albo dwudziesta i będzie wtedy. O, może o dwudziestej albo dziewiętnasta pięćdziesiąt. Chyba zrobię o dziewiętnastej pięćdziesiąt. Chyba będzie tak lepiej. Oh yeah, oh yeah. Godzina dziewiętnasta trzydzieści sześć.
To, tak, to nie dam. Nie, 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 nie.
dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z dorsów, a jest dziewiętnasta trzydzieści siedem, czyli o dziewiętnastej pięćdziesiąt live z dorsów. Ale a kiedy to się no zrobi? No dawaj szybciej, błagam cię. Szybciej.
Like.
Mm, nice. Mm. Ile teraz money będę dostawał? Zobaczymy. Nawet. No nawet, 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 nawet. Nawet dobrze. dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z dorsów. Czekaj, da się to jakoś tutaj napisać? Nie, nie da się. Kurde, szkoda. dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z dorsów. Czyli dwanaście minut. No to zdążysz.
Ale to jakby trochę było
No jak nie trafiam? To fake.
No i tak.
Jak? O, wreszcie, no. Wreszcie.
Ja już powiedziałam, to
O, strzelam w ciebie, ha. A, nie mogę. Seeker. dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z dorsów. dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z dorsów. A czekaj, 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 czekaj. What the, what? Nie! Dwa zjadłem przez przypadek. Nie. Nie. Dobra, cztery minuty. Jeszcze jedenaście minut. I live z dorszów. No co się stanie, jak to na mnie spadnie? dziewiętnaście pięćdziesiąt i live z dorszów. No to było oczywiste, że nic mi się nie stanie. O, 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 o.
Uda się? Ja pier... A czekaj, yy, powiedz, że potrzebuję takie dwa... Ja pierdolę. Gówno. Gówno, ale gówno. Ale gijat. Jeszcze dziesięć minut. dziesięć minut to to. Mm. Ale gówno. Pogo. Biega. Co to jest? Jajka żula miodowego. Czy według was najlepiej się... Yy... Czekajcie. Według was co się najbardziej yy, opłaca tutaj robić? Czyli yy, upgrade'ować? Szczęścia według mnie? Według mnie szczęścia nawet. Teraz ja na to zbieram. Nie wiem, co te inne jajka w ogóle robią. Napiszcie ktoś, kto, co one robią. A czekaj, czekaj.
Bo a
Tu, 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 tu.
Chyba kompresu.
Tu. Uuu.
On ma
Uuu. Chyba sobie to kupię, to chyba kupię. Ten pakiet duży. Go się nawet opłaca kupić. Jeszcze minuta, spokojnie, minuta jeszcze. Zabić tą grę chcę. A, spadam. Dobra, dziewiętnasta, raczej dwudziesta, dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z Doorsów. Czyli jeszcze osiem minut? Dwie minuty temu... Ej, co, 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 co? Co, co? Przepraszam bardzo, co? dziewiętnasta pięćdziesiąt i live z Doorsów. dziewiętnasta...
Na, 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 na.
Dobra, pięćdziesiąt.
Mamy dobre taki róż, sposób na że nawet jeśli nie ma mnie.
Jakie to jest?
Nie martw się, chowam za szkłem.
Jeden, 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 jeden.
Mamy dobre taki róż, sposób na że kocham cię nawet jeśli nie ma mnie. Kocham cię nawet jeśli ty już nie.
Co to?
Jak mister Martin się chowam za szkłem. Brakuje ci jej tylko prosty chłopak, krucha głowa.
Ja już to mówiłaś.
Nie wiem, ja mam taki
Aha, milion ktoś trafił. Jak, ej, jak ja stąd trafię milion, ja wychodzę automatycznie z gry. Jak będzie milion, ja wychodzę automatycznie z gry. Dawaj, otwieraj.
No,
Ja. Ale gówno. Ale gówno. Jakie gówno, ale gówno, ale gówno. Ale gówno. Ale gówno.
sposób na że kocham cię nawet jeśli nie ma mnie. Kocham cię nawet jeśli ty już nie. Jak mister Martin się chowam za szkłem. Taki róż, sposób na że kocham cię nawet jeśli nie ma mnie. Kocham cię nawet jeśli nie. No.
Ja dzwonisz?
Ojej.
Ja?
Co?
Ja dzwonisz?
Nie, nieważne.
Tak.
Czym się włączy?
Mm, dobra, nieważne.
Chyba aktualizacja, bo ja mam
Bo zmienimy dzisiaj właśnie spokojnie.
Na czwórkę? Nie wiem, bo jakbym się zgubił, oni by mogli raszować. Byłby raz, to już dead. Sam albo cztery osoby. No to cztery osoby. Czemu ja nie mam głowy i rąk? Among Us. No, no pani. Każdy tak ma. Among Us. Ej, czemu jestem creeperem? O, już nie. Creeper. Oh man.
Ze szkła, lub twardy jest.
Helikopter, helikopter, kopter, kopter, kopter.
Już sposób na że
Parakopter, parakopter. Daj koniec, zasłaniasz mi ekran.
nawet jeśli nie ma mnie. Kocham cię, jeśli ty już nie. Jak
Dobra, nieważne. Komentarze są włączone, są włączone, nice. Mm.
Troszkę podjeść i idę się pić, bo
Ej, to coś powiedzieć ci coś? Wiesz, ile miałam to
Gdzie oni są?
Powiedzieć.
Dobra, nieważne, czekamy. Zaraz będzie ta fajna muzyczka, ta. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
I
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
na siebie.
Miau, miau, miau.
Miałam przysięgę.
Miau, miau, miau.
Same zamknięte, a nie zrobiłam.
Ej, ale fajna perspektywa.
A
Perspektywa optymisty.
chociaż trochę.
Wiedziałem. Miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Dobra, widać, że już e, oni na pewno są na numer, e, drzwiach numer pięć na pewno. Czemu tutaj twerkujesz? Ratunku, on twerkuje.
Nie słuchaj mnie.
Kurwa, otwieraj się ty. Otwieraj. Sezamie, otwórz się. Sezamie, otwórz się.
Nie wiem,
Sezamie, otwórz się. No Sezamie!
a może zero ma tak.
Ej, czemu nie mogę wyjść z gry? Ej, no pa, to mi się pokazuje. Ja pier, ale fart po prostu. Farta mam takiego, że... Ja pier... Czemu ta winda wygląda jak Z S C P? Ej, no dosłownie jeden do jeden jak Z S C P, tylko nie ma tutaj głośnika. Czemu słyszałem tutaj cukierka? Nie ma internetu. Super. Super się bawię. Super się bawię. Jakbym w Fortnite tak nie miał internetu, abym, i bym został na drugim miejscu na turnieju, bo ostatnio grałem e, w, e, w turniej. Niektóre osoby mogły też grać na pewno w turniej. W... Była do zdobycia taka ta parasolka była. Teraz w Fortnite była do zdobycia parasolka taka jedna. E, ra, taka turniejowa i ona była chyba za siedemdziesiąt pięć punktów. Z kolegą to zrobiliśmy za siódmy, e, za drugim razem. Najpierw mieliśmy chyba jakieś czterdzieści osiem punktów, a za drugim razem mieliśmy chyba... Czekaj, ale ja jestem dobry po prostu z matematyki. Jestem taki dobry z matematyki. Jestem taki dobry z matematyki, ja pierdzielę. A. Ja.
Witam, bo nagrywa live'a.
Jaką grę polecacie? Jaką grę polecacie? W Dorsie to nie, bo to tak laguje, że nie wiem. Pets Go może. Blox Fruits nawet. Brookhaven nie ma szans. To coś na pewno nie ma szans. <gasps> Wiem, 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 wiem. Chyba już albo i nie.
Jestem w polskim sztandarowym. Nie, to działa.
A W równa się Robux? Sprawdzę to. Na pewno to jest fake.
Takie na...
Aha.
To nie jest to ludzie tak mają na to.
Nie wiem, o co tam chodzi jakby. Ja pier... Jaką grę polecacie? <gasps> Wiem, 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 wiem. Wiem. Chyba wiem, jaką grę. Pets Go albo Blox Fruits albo Doorsy. Napiszcie. Co by tu byłoby lepsze? Co byłoby tu lepsze? A może? Czekaj. Może... Co to jest? Total Roblox. Aha, nie chcę wiedzieć. Nie, tylko... Wiem! Wiem. Wbijam teraz do randomów, e, bo teraz moi przyjaciele grają w Robloxa i zobaczę, w jakie grają gry. I muszę je ocenić od zera do stu. Dobra. Tą grę od razu już oceniam plus pięć na sto. No wiem, że dołączyłem do Danik dwa dwa siedem siedem. A poczekaj, chodź, chodź, chodź. Dobra. Ile to się odłe? Wiem. Piszcie w komentarzach tutaj wasze niki na Robloxie, ja będę oceniał. Pff. Ale z tego będzie live. O, ale fajny live będzie. O.
Braga.
Dobra. Ej, zobaczcie, czy jest taka osoba, ja...
No musisz mi łazić po łbie?
Eee.
Gaziki
Zimowy wypad dla całej rodziny? Baw się dobrze nawet w te chłodniejsze dni. Już od czwartku
<laughs> Czemu osoby tak się nazywa?
Już za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt
Reportuję cię. Ściągnęłaś ode mnie nazwę.
dziewięć.